Bóg jest dobrym Bogiem. On nas stworzył i jesteśmy Jego ludem. Podczas uwielbienia wierzę, że to było od Pana. Przyszło takie bardzo mocne przekonanie, przeświadczenie, że Bóg chce użyć ciebie. Właśnie ciebie, tak jak tutaj siedzisz i słyszysz teraz to słowo, Bóg chce cię użyć. Ty nie jesteś Zbawicielem, nie jesteś Bogiem, ale Bóg chce ciebie użyć dla swojej chwały, bo jesteś szczególny i szczególna w Jego oczach. Kiedy popatrzysz się na swoje ręce, one nie są jakieś szczególne. Są no, normalnymi rękami. Ale Bóg mówi, że chce wkładać moje słowa w twoje usta, abyś wypowiadał, wypowiadała to, co ma być powiedziane. I Bóg mówi, wierzę, że Bóg to mówi do każdego z nas na tym miejscu, abyśmy usługiwali tam, gdzie jesteśmy i nie bali się. Miałem takie wrażenie, że po prostu tak jak tu jesteśmy, że widzimy w pracy, czy w szkole, czy po prostu spotykamy się z kimś ze znajomych lub nieznajomych na ulicy. I po prostu miałem bardzo mocne wrażenie, że każdy z nas dzieli się Bożą miłością z osobą, która jest w potrzebie. I Bóg przyznaje się do tego. I ci ludzie byli poruszeni Bożą miłością i Bożą mocą. To jest czas, kiedy Bóg chce użyć ciebie. Bóg zawsze chciał cię użyć. Ale wierzę, że to jest czas, Kiedy zaufasz Mu, że jesteś szczególny i szczególna w Bożych oczach. Kiedy odrzucisz poczucie winy, potępienie i oskarżenie. Kiedy zaufasz, że Bóg chce cię użyć takim i taką, jaką jesteś. I tam, gdzie jesteś. Musisz zrozumieć to, że nie jesteś Zbawicielem. Że ty możesz tylko położyć ręce. Ty możesz tylko otworzyć usta i powiedzieć słowo, a moc Boża działa. Jeżeli Bóg nie działa, to nic nie działa. Dlatego Bóg chce, abyś był i była odważna, abyś ty i ja, abyśmy nieśli Boże lekarstwo tym, którzy są zagubieni. I Bóg mówi, że będzie przyznawał się do tego. Że kiedy boli kogoś głowa, nie bój się powiedzieć, pomodlę się o ciebie. Twój umysł mówi ci, a co, jak się nic nie stanie, to tak głupio będzie. Wierzę, że Bóg mówi, że On będzie troszczył się o to, aby, abyś ty i ja mogli skutecznie usłużyć. Wierzę, że Bóg mówi, abyś ty i ja, abyśmy się przełamywali. Abyś zaufał Mu, że ty położysz ręce, a Bóg zadziała, że ty wypowiesz słowo, a życie Boże przyjdzie. Bóg mówi, że nadszedł czas takiego przełomu do twojego i mojego życia, abyś ty i ja, abyśmy mogli oglądać jeszcze większą Jego chwałę, jeszcze większą Jego obecność w twoim i w moim życiu. Słowo Boże mówi, że oskarżyciel oskarża nas przed Bogiem, ale też oskarżyciel przychodzi do twojego życia, do mojego życia i mówi ci, że jesteś nic nie, nic nie jesteś wart, warta. Że choćbyś kładł lub kładła ręce na ludzi, aż wyłysieją, to się i tak nic nie stanie. To są wszystko kłamstwa diabelskie. Słowo Boże mówi, że On przyszedł po to, aby kraść, zarzynać i wytracać. On jest oskarżycielem i kłamcą. On chce ci wmówić, że Bóg innych użyje, ale ciebie nie. Że jesteś mało święty, mało święta. Bóg chce posłusznych naczyń, tych, które są poddane posłusznemu. Kiedy powiesz, Panie, oto jestem, taki jaki jestem.